Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam pyszne, piękne, efektowne ciasto leśny mech. Biszkopt ze szpinakiem, galaretka owocowa, u mnie malinowa, może być truskawkowa i prosty krem, śmietanka mascarpone. Ciasto jest bardzo pyszne, pięknie się prezentuje, robi efekt wow, wszyscy chcą spróbować, pytają o przepis i nawet jeżeli nie lubicie szpinaku, to się nie martwcie, on jest praktycznie niewyczuwalny. Tutaj skórka z cytryny robi dużą robotę i szpinaku praktycznie nie czuć, a efekt bardzo, bardzo piękny i pyszny, więc wszystkim polecam to ciasto i zapraszam do wspólnego przygotowania.
Świeży szpinak umyłam i dodaję do niego połowę oleju rzepakowego z przepisu. I wszystko bardzo dobrze blenduję. Można użyć szpinaku mrożonego, wtedy trzeba go rozmrozić i odsączyć nadmiar wody. W szpinaku nie może być wody. Szpinak już jest dobrze zblendowany na taką gładką, jednolitą masę i na razie go odstawiam. Do jajek dodaję cukier i wszystko bardzo dobrze ubijam na gładką, jednolitą masę. Masa powinna mniej więcej potroić swoją objętość. Ubijam około dziesięć minut, to zależy od miksera. Póki jajka z cukrem się ubijały, to ja przesiałam mąkę i proszek do pieczenia. Dokładna gramatura oraz lista składników jest jak zwykle w opisie pod filmem. Teraz do ubitych jajek z cukrem dodaję tą drugą połowę oleju rzepakowego z przepisu i krótko miksuję, dosłownie, żeby tylko wszystko się połączyło. I teraz łyżka po łyżce dodaję zblendowany szpinak z olejem. I też mikser jest włączony na średnich obrotach, żeby tylko wszystko się połączyło. Jak już cały szpinak jest w masie, to dodaję startą skórkę z cytryny. Cytryna średniej wielkości. Nie zapomnijcie dodać tej skórki z cytryny, bo ona daje bardzo pyszny aromat i zabija aromat szpinaku. I teraz łyżka po łyżce dodaję przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia i mikser jest włączony na średnich obrotach, żeby tylko wszystko się połączyło. I zobaczcie, taka masa mi się udała. Tak to wygląda. Piękna, zielona. Formę wyścieliłam papierem do pieczenia. Forma jest o rozmiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści centymetrów i teraz wylewam szpinakową masę na biszkopt i równomiernie rozprowadzam, żeby wszędzie było jej tyle samo, żeby potem ładnie nam się, się biszkopt upiekł. I wkładam biszkopt do piekarnika rozgrzanego sto siedemdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu stopni, to zależy od piekarnika, na około czterdzieści pięć minut. I zostawiam biszkopt do całkowitego wystygnięcia. I póki biszkopt stygnie, zajmę się galaretką.
Do miski dodaję dwie galaretki malinowe, zalewam wrzątkiem i wszystko bardzo dobrze mieszam, żeby galaretka dobrze się rozpuściła i nie było żadnych grudek. I potem do galaretki dodaję mrożone maliny. Można dodać też świeże maliny. Tylko zwróćcie uwagę, że galaretka z mrożonymi owocami dużo szybciej tężeje, pół godziny i gotowe. I teraz wstawiam galaretkę do lodówki. Biszkopt już wystygnął, wyjmuję go z formy i zdejmuję papier do pieczenia. Teraz biszkopt trzeba pokroić tak, żeby dwie trzecie ciasta było na dole, a ta górna część będzie do rozkruszenia i to będzie mniej więcej jedna trzecia ciasta. I tą dolną część większą przekładam z powrotem do formy. A na nią wykładam już prawie stężałą malinową galaretkę, wyrównuję i wkładam z powrotem do lodówki, żeby galaretka całkowicie stężała. Wszystko gotowe, został nam tylko krem. Teraz żelatynę, taką uniwersalną do mięs, ryb, warzyw, deserów, żelatyna super klarowna, wieprzowa. Zalewam żelatynę wrzątkiem i bardzo dobrze mieszam, żeby galaretka bardzo dobrze się rozpuściła. O tak. I odstawiam żelatynę, żeby wystygła. Do misy miksera dodaję mocno schłodzoną śmietankę trzydziestkę. Śmietanka musi być mocno schłodzona prosto z lodówki, inaczej się nie ubije. Dodaję trzy łyżki cukru pudru, a jeżeli lubicie bardziej słodkie, to cztery łyżki cukru pudru i ubijam na maksymalnych obrotach, ale nie na sztywno, a tak na trzy czwarte. I potem dodaję mocno schłodzony, też prosto z lodówki, ser mascarpone, łyżka po łyżce. Na średnich obrotach ubijam, a na sam koniec już ubijam na maksymalnych obrotach, około trzydzieści sekund, minuty, to zależy od miksera, żeby krem dobrze się ubił. Dwie, trzy łyżki kremu dodaję do żelatyny i bardzo dobrze mieszam na jednolitą masę. Tylko pamiętajcie, żeby żelatyna już była wystygnięta, nie była gorąca ani za ciepła, bo inaczej krem się zważy. I tą masę krem z żelatyną stopniowo dodaję do pozostałej reszty kremu i na średnich obrotach ubijam, żeby wszystko się połączyło. I taki pyszny, lekki krem gotowy. Krem wykładam na galaretkę, galaretka już dobrze stężała i równomiernie krem rozprowadzam.
I ostatnia warstwa ciasta to będzie rozkruszony biszkopt szpinakowy, więc tą drugą część biszkoptu szpinakowego, co została, rozkruszam. Ale tą skorupkę brązową na samej górze, co się utworzyła, to ja ją zostawiam, bo ona ma trochę gorszy kolor, więc rozkruszam tylko tą zieloną, piękną część. Posypuję samą górę ciasta rozkruszonym biszkoptem i to już wszystko. Wkładam do lodówki na całą noc, żeby ciasto dobrze się przegryzło i stężało i na następny dzień można delektować się. Przed podaniem ciasto jeszcze dekoruję świeżymi owocami i można kroić.
Kawałek ciasta zaraz spróbuję, powiem Wam, jak smakuje. Ciasto pysznie, bardzo pysznie pachnie. Pachnie owocami, galaretką, śmietanką, takim latem. Jest też trochę zapach cytrynki. Mm, pychotka. Mm. Ciasto jest bardzo pyszne, jest takie lekkie w smaku. Ten biszkopt szpinakowy jest przepyszny i w ogóle nie czuć szpinaku jak dla mnie. Galaretka malinowa daje taki lekki, kwaskowaty smak, może być truskawkowa, ale mi się podoba z malinową, że jest taki lekko kwaskowata nutka. I ten krem standardowy, też bardzo pyszny, śmietanka mascarpone, ale śmietanki jest więcej, dużo niż mascarpone, więc ten, ten krem też jest bardzo lekki, nie za słodki, no i oczywiście dużo owoców. Polecam to ciasto, bardzo fajnie mi wyszło. Można by było troszeczkę lepiej pokroić biszkopt, żeby ta dolna warstwa była grubsza, ale jakoś tak mi się pokroiło, ale na pewno trzeba kroić, że dwie trzecie biszkoptu zostawiamy na dole, a jedna trzecia na górze. No i ciasto dobrze jest, dobrze przechowuje się, na drugi i na trzeci dzień też dobrze smakuje, więc spokojnie można sobie zrobić wcześniej, się przygotować do imprezy wcześniej. Więc wszystkim polecam, życzę Wam udanego weekendu, pysznego ciasta i do zobaczenia. Pa!